Siemanko. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób przygotowuję sobie dach do wykonania ocieplenia z wełny. Mam dach deskowany, więc muszę zachować tutaj szczelinę wentylacyjną aż na sam szczyt, więc przykręcam sobie do dachu łaty, które zostały mi z wykonywania połaci dachowej. Tutaj widzicie kawałeczki. Łączę tutaj z tym, to do niczego nie przeszkadza, może tak to być. Tutaj już prawie sobie przygotowałem, teraz będę kończył tą część dachu. Kolejne elementy, jakie potrzeba, to sobie już podocinałem. Potrzebował będę też takier, nożyk ostry, membranę, ponieważ tutaj postanowiłem oddzielić tą szczelinę wentylacyjną od wełny mineralnej, więc najlepiej tutaj sprawdzi się membrana dachowa, żeby ta wilgoć mogła spokojnie z wełny przedostać się do tej szczelinki. A więc zabieram się do pracy. Najpierw dokończę przykręcanie łat. Trochę się rozpędziłem, ale stwierdziłem, że Wam tutaj chociaż kawałek pokażę, bo już mi dużo nie zostało z tej części sufitu. Oczywiście musicie zwrócić uwagę na długość śrubek, aby nie wkręcić się w papę, żeby nie porobić sobie dziurek. No. Tutaj wykorzystuję takier pneumatyczny, ale niekoniecznie musicie używać. Pneumatyczny mi jest akurat tak wygodniej, szybciej, ale równie dobrze możecie użyć ręcznego takiera do mocowania membrany. Ledwo podszedłem, ale dobra. A to może być, a tą długą zrobię. Na razie będę ocieplał tylko Część tutaj dachu pomieszczenia mieszkalnego. Stryszek zostawię sobie na później, ale też go z czasem na pewno ocieplę, tak żeby wełną 15, aby mieć równo z kozłami i wtedy tylko jakoś zabuduję i tyle. Ciężkie podejście. No dobra. To powiedzmy, że mamy już gotowe łaty. Teraz czas na membranę. Dobra, zacznijmy od tego, co tutaj. Mierzę sobie rozstaw krokiew. Tutaj mam 81 i dodaję około 8 cm. Zawijam sobie później tą membranę, aby przybijać podwójnie tutaj. Pewnie to jest niepotrzebne, ale i tak mam więcej membrany niż potrzebuję. To wzmocni mi to połączenie. Czyli zrobię 8 cm, nie, tak, chyba tam ma 4, 5, no 8, czyli będzie jakieś niecałe 90 cm membrana. Membranę tam wybierzcie sobie jaką chcecie, aby tą paroprzepuszczalność miała jak największą. Teraz mnie troszkę nie było, nie nagrywałem żadnych filmów. Pogoda była co prawda brzydka. Miałem trochę innych zajęć. A jeśli chodzi o zalewanie posadzek, jak widzicie, już są zalane. To firma, która wykonywała posadzki, nie zgodziła się go nagrywać, a później już nie chciałem im tam przerywać pracy, bo cały czas się wszędzie kręcili, to stwierdziłem, że już sobie odpuszczę.
Nic na siłę. Ok. Tak to wygląda. Oczywiście membranę spuszczam sobie tak jak łaty wypuściłem. 20, to są kontrłaty, przepraszam. 20 cm w dół, tak żeby równo były mniej więcej jak styropian. Tak samo membranę wypuszczam nawet więcej, ponieważ jeszcze nie wiem, jak to do końca zrobię, ale będę chciał tak, żeby membrana nachodziła na tą powierzchnię pionową styropianu, aby mi nigdzie tam nie podwiewała. Ok. Dobra. Tutaj sobie zaginam 4 cm. Teraz tak. Pistolecik. Już mi się końcówka psuje, więc będzie cały czas... O! Ale sycz. Coś się z nią już stało niedobrego. Dobra, no, trochę przytakrujemy. Muszę końcówkę wymienić od tego węża już. O, przy tynkowaniu trochę się zużyła. Tutaj na razie nie przybijam do końca, ponieważ będę podkładał membranę tą górną pod tą, aby w zasadzie jak w razie jakiejś skropliny czy coś, to żeby sobie spływały, żeby mi tutaj nie podciekały.
No i okej, widzicie, już mam kawałeczek membrany założonej. Tak robię do samej góry i każdą przestrzeń pomiędzy krokwiami tak wypełniam. Teraz jeśli chodzi o konieczność wykonania takich elementów, to tak. Na pewno konieczne jest wykonanie szczeliny wentylacyjnej z kontrłat, aby wełna nie dochodziła do samych desek. Mimo że daję 15 wełnę, więc tutaj idealnie ta przestrzeń będzie wypełniona, ale wiadomo, wełna pracuje, może się coś zsunąć, zatkać nam tą szczelinę, no i nie będzie tego przewiewu, a jest to konieczne, aby ta wilgoć z wełny nam tutaj odparowywała. No dobra, więc to jest konieczne. Jeśli chodzi o membranę wiatroizolacyjną, to już nie jest konieczne, aczkolwiek koszt jest jej niewielki, a polepszy nam to izolacyjność termiczną wełny, ponieważ no, wełna jest, dobrze nam izoluje pomieszczenie, ale nie może przedostawać się do niej wiatr. No nie jest jakby taka szczelna pod tym względem. Więc z tego, co czytałem, każdy zaleca, aby taką membranę wykonać. Ja też nie będę tutaj na tym oszczędzał i wykonuję tą membranę. Dobra. Teraz sobie już pomału będę docinał i jechał z tym. Myślę, że nie ma sensu pokazywać, jak to kawałek po kawałku daję. Ewentualnie może przygotuję sobie ze 2-3 krokwie i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. I jak już to będzie przygotowane, to kolejnym etapem będę wklejał tutaj styropian piątkę, ponieważ murłata ma 15 cm, więc nam zostaje po 14 cm, po 5 cm nam zostaje tutaj tej przestrzeni, więc tutaj styropian piątkę będę wklejał pionowo do membrany, dlatego też ją najpierw wykonuję. Wkleję styropian, podcięty już specjalnie pod takim kątem 40 stopni. I wtedy będę mógł z drugiej strony styropian, jak będę już ocieplał dom, podciągnąć pod samą górę. To tak wygląda. Kolejnym etapem już naprzemiennie, jeśli będzie padać deszcz, no to będę siedział tutaj w środku, to będą wieszaki.
Będę montował wieszaki i dopiero wtedy wełnę. Ale to będę Wam wszystko pokazywał krok po kroku. Maseczkę już sobie zamówiłem do wełny, aby nie wdychać, aby jej nie wdychać. I tyle. Dobra, to na razie będzie tyle. Wracam za chwilkę. Ok, jestem już z powrotem. Udało mi się troszkę przymocować tych membran. Tak to mniej więcej wygląda. Może nie do końca estetycznie, no ale jest przymocowane. Zapomniałem jeszcze powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. I tutaj właśnie do końca nie dokończyłem przez to. Jak mamy dość szeroką rozpiętość między krokwiami, to warto jest jeszcze na środku dać jeden rządek kontrłat. I tutaj już tej membrany nie mocowałem, tak samo u góry już mi tutaj zbrakło kawałek kontrłat, więc dałem sobie spokój. Najważniejsze dla mnie to, żeby móc tutaj już ten styropian pomocować. O, tak tutaj przygotowałem sobie kawałeczek jakiegoś odpadu, piątki. Tylko tak jak już wcześniej wspominałem, tutaj będzie ścięte pod kątem i przymocowane o w ten sposób, przyklejone do murłaty na piankę. Będzie na wcisk i na piankę. Tak to będzie wyglądać. Pokażę Wam to pewnie już w kolejnym filmiku. Dzisiaj będę dalej już w innych pomieszczeniach mocował te membrany. Są tam przygotowane. Teraz pytanie do Was. Czy wolicie, abym pokazywał Wam cały film, jak montuję membranę po membranie, czy jak robię dany etap, czy tylko część, opowiem, co jest najważniejsze i pokażę, jak to wykonuję i tyle. I efekt końcowy ewentualnie. Nie wiem, jak Wy wolicie. Może mi będzie wygodniej troszkę jednak tylko pokazać tą część, ale jeśli wolicie, abym ciągnął to cały filmik, żeby był jak to wykonuję, to też nie ma problemu, mogę to w ten sposób nagrywać. No to tyle. Na razie.